Siemka, witam w kolejnym odcinku z Shakes and Fidget E U jeden. Dzisiaj ogólnie opowiem troszkę o monetach, skąd mam czterysta pięćdziesiąt sześć. Ktoś powie, że dużo, ktoś powie, że mało. Yy, ale no właśnie o tych monetach trochę powiem. I później przejdziemy sobie do normalnej części odcinka, do robienia lochów, bo dzisiaj w planach skończenie piekła, także jakiś epic, mam nadzieję, że fajny wleci. No i generalnie tam takie podstawowe rzeczy porobię, zobaczymy, co z tego wyjdzie. A co do A B W W, te monety, które mam teraz, sobie nazbierałem przez ostatni tydzień, dwa, coś koło tego, bo wcześniej to te monety wydawałem. No a teraz po prostu nie kręciłem, nie zużywałem ich, bo, bo nie było żadnego fajnego eventu. Także to nie jest tak, że ja codziennie dwadzieścia razy kręcę, mam tych monet multum, ale jednak trochę ich mam. No i generalnie wam opowiem troszkę o reklamach, co zauważyłem na swoim przykładzie, bo wiem, że sporo osób też nie ma reklam w ogóle. I no i do tych osób, co nie mają reklam w ogóle, no to mogę tylko poradzić, żeby przejrzeć ustawienia telefonu, czy gdzieś te reklamy nie są wyłączone albo coś takiego. Tyle w sumie, bo no bo nie wiem, co to może też blokować te reklamy jeszcze. Jakiś adblock w sumie, zależy, co tam na telefonie macie. No, ale załóżmy, że macie te reklamy, czasami wam się pojawiają, no ale ogólnie to jest średnio. Ja wam opowiem, jak to jest u mnie. Generalnie jak jestem w domu, na Wi-Fi połączony, w tej samej sieci cały czas, no to te reklamy raz są, raz nie ma, ale z reguły jest ich no mało. Czasami się trafi więcej, ale no ogólnie jest mało. No ale moim planem jest ogólnie coś takiego, że wchodzę sobie co jakiś czas właśnie na telefon, odpalam sobie albo karczmę tutaj, to miejsce, <clears throat> albo A B W W, tutaj gdzie to koło. To bez różnicy, po prostu to są dwa miejsca, gdzie pojawia się reklama. Więc sobie wchodzę to na telefonie i chwilę czekam. Czasami ten telewizorek wyskakuje po dłuższej chwili, także czasami sobie właśnie też czekam dłużej. No ale generalnie, właśnie tak jak mówiłem, na Wi-Fi w domku mi się rzadziej te reklamy wyskakują, rzadziej się pojawiają, ale jak jestem poza domem, przykładowo jadę autobusem gdzieś, albo no właśnie najczęściej, najwięcej zauważyłem, że jest w drodze, jak się przemieszczam jakoś. Samochodem, autobusem, czymkolwiek, po prostu jestem w trasie. Wtedy pewnie łączę się tam z różnymi punktami, tam z sieci i tak dalej. No i generalnie, no może to ma jakiś wpływ, nie wiem. Ja po prostu mówię, co mi się wydaje z obserwacji. No i wtedy właśnie jest tych reklam sporo całkiem. Ostatnio właśnie nabiłem sobie ponad pięćdziesiąt w parę minut dosłownie, bo akurat trafiłem na jakąś serię reklam, co były z pyszne kropka p l. Więc też myślę, że to zależy, czy traficie na jakąś, na jakiś taki rzut reklam, powiedzmy.
Więc no generalnie właśnie najlepiej wchodzić co jakiś czas i sobie sprawdzać. I właśnie jak jesteście poza domem, to możecie te-, też przetestować sobie, wchodzić na gierkę i czy te reklamy są. No, czy coś jeszcze? W sumie nie wiem. Pewnie część stwierdzi, a super pomoc, reklamy jak nie było, tak dalej nie ma. No ale po prostu jak zależy wam bardzo na tych reklamach, jesteście gdzieś w drodze czasami, no to warto po prostu sobie zajrzeć, może akurat. Tak jak mówię, jak traficie na jakąś serię reklam, to idzie bardzo dużo wyfarmić. Najlepsze są te spyszne pele, jak mówiłem, trwają dziesięć sekund tylko, jest ich mega dużo. Także życzę wam powodzonka w farmieniu. Napiszcie, e, jak u was z reklamami, czy też poza domem, o ile sprawdzaliście, to macie więcej. Może ta teoria się potwierdzi, może nie, może to tylko u mnie, ale możecie dać znać. A, jeszcze jedna rada. E, jak wy, jak możecie też spróbować na telefonie wejść w opcję ustawienia prywatności i w tych ustawieniach prywatności powinno być coś takiego jak identyfikator reklam i to możecie zresetować. Czasami to pomaga, czasami nie. Ostatnio tego w ogóle nie używam, bo mi po prostu wyskakują reklamy, także no, mi, mi akurat bardziej pomaga ta zmiana lokalizacji. Także chyba tyle, jak chodzi około. I zakręćmy sobie raz tylko, bo monety oczywiście zachowuję na jakiś event, żeby bardziej to wykorzystać. Tu trafiłem drewno, także lipa. Ale no. Karczmę. Jak chodzi o karczmę, dzisiaj na odcinku nie robię, ponieważ gdyż iż step strapionych potrzebuję, żeby złapać tutaj, yy, nie, przepraszam, nie ośmiorniczkę. Yy, ośmiornica jest do złapania w nocy, ale to jest zmurszały las, a zmurszały las tutaj go nie było. Ja go sobie złapię po prostu no wieczorem, ale no, no później. No teraz jest po północy chwilę, więc będzie noc, dzień i potem znowu noc. A step strapionych potrzebuję do, do ognia, do przepałki. Także z tym questem sobie po prostu czekam. Mogę w sumie sobie dać wartę. I złapię sobie w ciągu dnia z pierwszego questa i później będę szukał pod tą ośmiornicę. Także taki plan. Ogólnie udało mi się też pokonać tego żarłacza już, więc w piątek będę musiał go w dzień złapać i go będę sobie już karmił po prostu. Jak przy pupilach jesteśmy, to już mogę sobie zrobić też atak. Zrobiłbym chyba mrokiem. Ok, na styk, ale wygrałem, także git. I sprawdzałem też procenty, jak tutaj moje szanse i chyba największe mam u Chompa.
O kurde, <laughs> to mega słabe podejście, ale generalnie tutaj niby największe w teorii. Dobra, jak chodzi o zarządcę, to już mam te runy, jak wiecie. I generalnie na piątek będę chciał szukać przedmioty, które dają ulepszoną jakość przedmiotu plus jeden, bo, te, bo ta runa po prostu się przyda w tym evencie, który jest właśnie od piątku i tam dropią epiki z karczmy, także sześć epików przez trzy dni będzie można wyfarmić, więc całkiem spoko. A też w piątek będzie live, więc już zapraszam i tam właśnie będzie, będę sobie te itemki podmieniał. No i ogólnie troszkę grzybów pójdzie. Zobaczymy jeszcze na co. Dobra, także tą kwestię mamy omówioną. Na arence sobie zaatakujemy zwiadowcę tego. No i dobra, co do lochów. Troszeczkę mi brakuje do poziomu, więc może zaczniemy od strefy mroku w takim razie. Jak chodzi o strefę mroku, nie wiem, na którego miałem większe szanse, czekajcie, bo tu sobie screena robiłem. Największe szanse mam w wieży, wieży ogólnie. Jak chodzi o tą strefę mroku, no to na szczura mam więcej. Mam czterdzieści cztery procent, więc generalnie bez problemu powinno pójść. Aczkolwiek tutaj, jak widać, moja postać strollowała. A tu nawet walka odbyła się beze mnie, także mnie olali. piętnaście milionów expa. Itemek dla maga, dwieście dwadzieścia rękawiczki. No niestety mam lepszy, także ten pójdzie do kowala po prostu. I dalej tutaj bym sobie spróbował, a może wieżę teraz. Na wieżę jeszcze większa szansa, także czemu by jej nie zrobić. Powinna za pierwszym razem pójść. I siedzi. I tu prawdopodobnie, czy to nowa broń? Chociaż może nie. Barbar, co ty na to? No obrażenia średnie ma wyższe, wszystkie cechy, także też ogólnie broń by lepiej wypadała. Jedyny minus to rozrzut, trochę mniejszy. Ale na razie i tak nie mam klejnotu, więc, więc chyba odpuszczę, bo tu bym musiał rozmontować, a metalu nie mam za dużo, więc sobie to odpuszczę póki co. Zobaczmy, jak wygląda kolejny poziom wieży. Tu jest mag, więc możliwe, że pójdzie. Ale mało bije strasznie jej. Dobra, siedzi. I tu jest broń tym razem do zwiadowcy, ale bez slota, także lipnie. Zobaczmy jeszcze dziewczynkę z zapałkami.
To wygląda na troszkę trudniejszą walkę. No chyba że akurat nie poszło to podejście. Aczkolwiek, no w sumie to jest zwiadowca, więc tutaj różnie bywa. Zobaczmy jeszcze raz. No tak bez strzału ogólnie, pół H P ponad zostawiają. No troszkę brakuje. Dobra, ostatnie podejście. I spróbujemy coś innego. Dobra, także to odpuszczamy. Do podmiany w sumie nic nie mam, ale mogę coś tam dodatkowo w statystyki władować. Zawsze to jakoś tam zboostuję. Dobra, i właśnie tak jak mówiłem, to piekło dzisiaj chcę skończyć. Wojownik Belzebosa trzeba sklepać. Zobaczmy sobie pierwszą walkę. trzy miliony jak... Oj, czyżby za pierwszym razem? Trzy kryty, niemożliwe. Blok, zaczyna się, zaczynają się bloki. Ale siadło za pierwszym razem. I to itemek trzy cechy ze slotem. Fajnie, fajnie, fajnie. Zawsze mógł być bez slota albo na wszystkie cechy, także jestem zadowolony ogólnie. Podmieniać go po-, nie podmieniam póki co, bo nie mam klejnotu, a nie chcę wyciągać z tego, bo stracę przedmiot, a tak to będzie do kibla dodatkowy epic. Do kibla dzisiaj co prawda wrzuciłem już klejnot, ale to z tego powodu, że miałem sto siedemdziesiąt, więc stwierdziłem, że to i tak epiki bym musiał trzy rzucić. Także dorzuciłem klejnot i dorzucę teraz dwa epiki i będę miał w sumie w piątek po północy, no czyli w sumie w sobot-, sobota to już będzie. I będzie wtedy piąta aura. No, także tak to wygląda. Odblokowany loch teraz trzynaste piętro. No to jest smoczy skarbiec. Znajdź klucz w kopalni klejnotów od dwieście dziesiątego poziomu. Czyli prawdopodobnie za pół godziny go trafię, coś czuję. Dobra, tego S F Toolsa bym sobie jeszcze odpalił. I potem w biciu poziomu bym sobie, y, zobaczył, jaki loch teraz powinienem robić, bo w sumie nie jestem pewny. Także tutaj obok sobie odpalam. Już wam zaraz pokażę. Dobra, loguję się, więc tu mnie wyloguję. Dobra, i zobaczmy, dwieście dwunasty poziom. Wszystkie lochy.
Dobra, kopalni Glorii, wieża dwadzieścia pięć. No, trzynaste piętro to na razie bez podjazdu. Wiadomo, mo- można przeklikać, ale nie z moimi grzybami. Wydaje mi się, że to nie ma sensu. Także żywiołak ognia. Spróbujmy sobie tego pana w takim razie. I zobaczyłbym sobie jeszcze tylko ten smoczy loch, ten nowy. Tylko jak on się nazywa? Smoczy skarbiec. Jak go odblokuję już, czy mam zero zero dziewięć? Ok, czyli jeszcze mniejsze, mniejsza szansa niż w trzynastym piętrze. Także póki co bez sensu. Ale zobaczmy jeszcze właśnie tego strefa mroku, żywiołak ognia. Dobra, ten ziomeczek siadł za pierwszym. Zobaczmy, co ma Kunegunda. On tu ma akurat itemek ze slotem i z klejnotem, także się nie przyda. Tutaj widzę, że mi się kończy miejsce w ekwipunku. Tutaj te rękawice mogę wywalić. Ogólnie też w międzyczasie u wiedźmy pojawił się nowy czar i zapomniałem, że te czary można dawać na tych naszych towarzyszy również. To będę musiał uzupełnić na pewno. No a z tym miejscem to jest lipa trochę. Generalnie ja to trzymam, żeby rozmontować. No jak będzie brakowało miejsca, to po prostu sprzedam. Ale sporo leci po prostu kryształu za te itemki, także dlatego to tak trzymam. Dobra, zobaczmy sobie kolejny, kolejny loch w takim razie. Tutaj sobie ładuję tylko. Kręci się pingwin, kręci. sześćdziesiąt procent na tego. W ogóle powinienem te kopalnie całe sprawdzić już. Ok, po tym trollu drastycznie spadają procenty na jedenaście. Także po nim może już nie. Ale po tym trollu... No wie, że mógłbym, ale dwadzieścia pięć procent, czy to jest sens? Wydaje mi się, że w ciągu dnia będę sobie po prostu klikał i tyle. Także dobra, na dzisiaj jeszcze kamienny, kamienny troll. Dzisiaj troszkę mniej grzybów wydane. Broni też nie szukam. To w ten piątek sobie poszukam, może akurat wyjdzie z, kar- z karczmy. Także to się okaże. Strefa mroku, bo się zgubiłem przez chwilę. Kamienny troll. I czy wejdzie za pierwszym razem? No i chyba nie wejdzie z takimi... O, jeszcze kryt na łeb.
No ale tutaj już powinien, o ile kryta nie dostanę. Na przypale, ale jest. Dobra, także troszkę podekspione. Tutaj wydaje mi się, że też no tymczasowo mógłbym zmienić, ale no Mariusz kiedyś doczeka się klejnotów, to na pewno. No póki co nie podmieniam. Dobra, no i reszta jest w sumie. A jeszcze tu mam ten itemek. To dla mnie akurat. Tutaj do góry sobie włożyłem te, które mam do kibelka, a na dole te, które są do rozmontowania. Dobra, jeszcze wam mogę pokazać podziemia. Puściłem dzisiaj ekstraktor na ósmy poziom sobie leci. Ostatnio serce dobiłem na ósmy też. A takie dzisiaj też porobiłem. Maksymalnie trzydziesty szósty poziom, dostaję duszę. No i tak to się rozwija pomału. A B W W już był. A jeszcze portale. Portal też zrobię teraz na odcinku. Bo, bo wiecie, jak ja robię z tym portalem. No robię tak, że go nie robię. Także zobaczmy, ile, ile uda się zadać. Liczę na takie trzydzieści. Aczkolwiek zobaczymy. No wygląda, że więcej chyba nawet zabiorę. Aczkolwiek no zależy od uderzeń. No tu kryty coś nie siadają. Ale takie na oko to by było trzydzieści sześć, czterdzieści. Okej. Czyli jakby dobrze poszło. Czekajcie, dzisiaj jest czwarta. A, już jest po północy. No to w sobotę. Możliwe, żebym go zbił. No zobaczymy. Dobra, no jeszcze jak przy portalach jesteśmy, no to portal gildii. Tutaj w ogóle nie widać, że to H P się rusza. Miałem wrażenie nawet, że się cofnęło. Dobra, coś tam zadałem. Nie wiem, ile to miał procent w sumie. pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt trzy procent bym zbił? Może, nie wiem. Ale no, generalnie dosyć się udało podekspić. W ciągu dnia właśnie wczoraj sobie też trochę no tego piekła w sumie nafarmiłem. Te lochy dosyć fajnie siadały. Teraz się udało skończyć na odcinku. No i tutaj mały przestój, ale myślę, że to kwestia zmiany broni znowu.
Bo już dzisiaj widziałem właśnie w karczmie dziewięćset sześćdziesiąt trzy, a po wbiciu kilku poziomów, no to może nawet coś koło tysiąca byłoby w zasięgu. By można sprawdzić w sali chwały jakiegoś barda dwieście siedemnaście. Dobra, ten ma słabą broń w kit. W sensie ma epika fajnego, ale... O, coś takiego bym chętnie przygarnął. A w ogóle mam chyba questa naklepać komuś bez broni. Ale dobra, to w ciągu dnia najwyżej pójdzie. Tu jeszcze szkolenie tylko odpalić. I dobra, także w tym odcinku to na tyle. Dzięki za oglądanie. Na razie, siema.